Cześć kochani, witajcie na kanale My City of Beauty. Jeśli jesteś nowym widzem, koniecznie nas zasubskrybuj. Dziś przychodzę z haulem. Mam trochę tutaj kosmetyków, trochę ubrań, niektóre ubrania po bardzo okazyjnych cenach udało mi się dorwać na przecenach, ale może zacznę od kosmetyków. No i tak, pierwszą rzeczą, jaką ostatnio kupiłam, szampon nawilżający w Superfarmie za 28,99 Emolium. Jest to szampon, który jest bardzo delikatny, polecany do skóry wrażliwej, suchej, skłonnej do podrażnień, nawet dla niemowlaków. Ma bardzo dobry skład, nie ma SLS, nie zawiera soli, siarczanów, także no jestem bardzo ciekawa. Wcześniejszy szampon, który miałam, czyli szampon Orientana, też mi bardzo odpowiadał, no ale teraz chciałam po prostu spróbować coś nowego. Kolejną rzeczą jest mgiełka, taka mgiełka woda z kwiatu pomarańczy naturalna w sprayu, którą będę używała jako tonik. Kupiłam ją w sklepie zielarskim za chyba 17 zł. No i właśnie jestem ciekawa, jak się sprawdzi. Ma odświeżać, ma delikatnie niwelować jakieś tam przebarwienia, rozjaśniać skórę. Zobaczymy. Kolejną rzeczą jest podkład Dior. Ten podkład kosztuje 220 parę złotych. Ja mam w kolorze 020 Diorskin Nude Air. To jest podkład, który pozwala skórze oddychać. Nie zawiera talku, także zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa. Jest wodnisty. To jest podkład serum. Ma w sobie specjalne jakieś olejki, też olejek z żurawiny, które właśnie pielęgnują tą cerę i podobno po każdym użyciu ta skóra ma być coraz to fajniejsza. No i faktycznie ja go mam teraz na twarzy, nie czuję go. Nie jest to produkt może mocno kryjący, natomiast jakieś tam lekkie zasinienia, jakieś drobne zaczerwienienia na pewno kryje. Także no na pewno myślę, że Wam zrobię po prostu dokładniejszą recenzję za jakiś czas, jak go trochę poużywam. Na razie tylko raz użyłam, więc nie wiem. Pozostaje mi póki co ufać w to, o czym zapewnia producent. Kolejnym produktem jest flamaster do ust Max Factor w kolorze 10. Ja takich flamastrów używam w ramach konturówki. I nie wyobrażam sobie używania normalnej, zwykłej, temperowanej kredki, tylko właśnie takie flamastry u mnie się sprawdzają, bardzo długo pozostają na ustach. Ja Wam robiłam kiedyś filmik o tym, jak maluję usta i teraz ten filmik jest tak naprawdę bardzo aktualny, bo jest to makijaż ust w stylu Kylie Jenner. No może bez takiego zbytniego wychodzenia 5 km poza kontur, ale naprawdę te flamastry uwielbiam i on tutaj go znalazłam na wyprzedaży w Douglasie za 9,90.
I teraz idzie wiosna, więc każda dziewczyna zaczyna myśleć o tym, że chciałaby tą skórę troszeczkę mieć bardziej opaloną, bardziej taką rozświetloną. I tutaj mamy produkty z firmy St. Moriz. St. Moriz to jest firma, którą tam już wiem, że używa bardzo, bardzo dużo gwiazd polskich. Dostępne są na www.stmoritz.pl te produkty. I teraz powiem Wam, co mam. Rajstopy w sprayu w kolorze medium. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Ja jeszcze tych produktów w ogóle nie używałam, także tylko Wam pokazuję. Pianka też w kolorze medium. I balsam samoopalający, który też nawilża skórę. I słuchajcie, ten balsam od razu widać efekt, kolor. On jest taki, widzicie, ciemny. I do tego, żeby rączki mi się nie pobrudziły, jest taka rękawica. Rękawica do aplikacji samoopalaczów i brązerów. Rękawica kosztuje chyba 31 zł, a reszta tych produktów około 50 każdy. No mniej niż 50, coś około. I jeszcze co tutaj mam, puder brązujący St. Moriz. Natomiast ja uważam, że ten puder nie jest brązujący, to jest bardziej rozświetlający. Ja bym go porównała naprawdę, jest prawie identyczny jak ten z The Balm, ten Mary Luminizer. Chyba tak on się nazywa, wiecie, ten kultowy rozświetlacz z The Balm. Z tym, że ten kosztuje 40 parę złotych, także jest tańszy i naprawdę efekt, jak sobie porównywałam na dłoni ten The Balm i ten, jest taki sam. Dobra, dalej jeszcze Wam chciałam pokazać koniecznie, mimo że to takie może nie w temacie, ale dwa produkty będą takie poza tematem i to jest pierwszy. Zielona herbata litchi z Tekana. I ta litchi, chodzi mi o ten smak litchi, bo litchi ja widziałam tylko, jest dostępne chyba w Tesco. Przynajmniej ja znalazłam tylko w Tesco, nie wiem, w jakich innych sklepach jest ten konkretny smak, bo inne smaki znalazłam w innych sklepach, ale z tym litchi jest naprawdę duży kłopot. Przepyszna herbata. Jeżeli będziecie gdzieś, gdzie będą dostępne te herbaty, to naprawdę kupcie sobie, bo jest no tak pyszna herbata i tak pięknie pachnie. Gorąco Wam polecam, moja ulubiona w tym momencie herbata. I drugi produkt spoza tematu to jest telefon. Ja poszukiwałam telefonu, który będzie robił jak najlepsze zdjęcia w świetnej jakości. Słuchajcie, ja nie wiem, czy śledzicie nas na Instagramie, jeśli nie, to koniecznie wpiszcie My City of Beauty, śledźcie nas na Instagramie. Tam można zobaczyć na przykład zdjęcie tego podkładu Diora, które zrobiłam tym telefonem. To w zasadzie powinnam powiedzieć aparatem z telefonem, bo tutaj naprawdę O, pokażę Wam tak może. A tu nie oddaję jakości, musicie wejść na Instagram i zobaczyć sobie. Naprawdę super jakość zdjęć i wszędzie, gdzie patrzyłam w jakichś rankingach takich, jeśli chodzi o najlepszą kamerę i najlepszy aparat, to ten telefon Nokia Lumia 1020 zdobywał pierwsze miejsce. No i ja właśnie z tym zamysłem go kupiłam. On ma aż 41 megapikseli. Słuchajcie, to te iPhony mają 8, więc sobie wyobraźcie. Mają lampę taką z prawdziwego zdarzenia. No, blurują, naprawdę, naprawdę świetny telefon, jeśli Wam potrzebna, jeśli Wam zależy na fajnych zdjęciach, nie wiem, czy na bloga, czy może też na Instagram lubicie coś wsadzać, albo w ogóle lubicie mieć piękne zdjęcia i upamiętnione chwile, polecam zwrócić uwagę na ten telefon. No i dobra, przechodzimy do ciuchów. Ciuch pierwszy, który mam na sobie, jest to sweterek ze Stradivariusa, golfik taki, za 35 zł na wyprzedaży. Bardzo fajny materiał, nie mechaci się w praniu, przynajmniej póki co, na razie nic się z nim nie dzieje i się nie zaciąga, bo zwykle te swetry i te dzianiny w tych sieciówkach to naprawdę niewiele mi potrzeba, żebym je zniszczyła, nawet bardzo się starając, by tego nie zrobić. Kolejna rzecz, poszukiwałam sukienek małych, czarnych i naprawdę nie było to łatwe zadanie, żeby znaleźć zwykłą, małą czarną, jeszcze w dodatku w moim rozmiarze bardzo małym, to już w ogóle. Więc znalazłam w Bershce pierwszą z suwakami tutaj takimi, które można sobie rozsuwać i zwężać i rozszerzać w ten sposób. Rękaw 3/4, przed kolano. Bardzo fajna sukienka. I drugą sukienkę znalazłam, udało mi się znaleźć w Reserve za 59 zł. I wygląda ona tak. Ona jest z długim rękawem, jest z takiego jakby sweterkowatego materiału. Kolejną rzeczą jest taka bluza fioletowa z River Island. Mama mnie na nią namówiła, bo uważa, że pięknie mi jest w tym kolorze. No zobaczymy. Miałam ją już ze dwa razy na sobie, bardzo dobrze się w niej czułam. Ona jest taka niby niedokończona. No podoba mi się, fajna rzecz, już tak wiosennie. I teraz rzeczy z Tally Weijl. Pierwsza rzecz, spodenki w rozmiarze 32. Ja mam akurat z wyższym stanem, takie cekinowe, one będą fajne do jakichś czarnych, zwykłych rzeczy i tylko te spodenki wtedy będą akcentem jakimś takim, żeby coś się działo. Bardzo mi się podobają. Ja w ogóle je miałam już kupić, jak kosztowało 80 parę złotych, ale dobrze, że poczekałam. Więc jak zobaczyłam, że za 29, to mówię, o nie, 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 biorę szybciutko.
Kolejna rzecz, takie body z takimi elementami przezroczystej siatki. One są takie bardziej odważne. No i tutaj mam zamiar je nosić gdzieś na imprezy z rozkloszowanymi spódnicami. Bardzo mi się podobają, też kosztowały około 20 paru złotych w tym tally weijl. I ostatnia rzecz z tally weijl to jest spódnica ołówkowa i też 20 kilka złotych kosztowała, nie pamiętam dokładnie ile. I tak się ona prezentuje, naprawdę bardzo dobrze mi w takiej długości i w takich obcisłych spódniczkach. Dobra, to tyle, kochani. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co Wy ostatnio kupiliście, co jest fajnego, może coś polecacie na wyprzedaży, że powinnam gdzieś się pojawić, zobaczyć, coś wywęszyć, coś może dotknąć, a może kupić nawet. Koniecznie dawajcie znać. Na pewno też nas odwiedźcie na Facebooku, na Instagramie, bo tam się dzieje więcej, no i na nowym Twitterze. A jeżeli jesteście nowymi widzami, to tak jak wcześniej zachęcałam na początku, koniecznie zostawcie subskrypcję. Dziękuję, że z nami jesteście. Nie zapomnijcie też o kciuku do góry, bo to nas zawsze motywuje do większego kręcenia. Buziaczki, pa pa!